Wiele razy próbowano ci wmówić, że jesteś do niczego. Nie akceptowano cię, krytykowano. Wymagano, aby spełniać nierealne oczekiwania. Brak sił, rezygnacja, bezradność, samotność. Znasz to, prawda? Wiara w to, że nie zasługujesz. Nie zasługujesz na bycie kochanym, na bycie z kimś. To nie była łatwa droga. Dlatego spójrz w lustro, spójrz sobie w oczy i zobacz tę osobę, która pomimo wszystko dała radę. Spójrz w lustro i przeproś siebie, tak z głębi serca. Przeproś siebie za porównywanie siebie do innych. Przeproś siebie za dawanie z siebie więcej niż jesteś w stanie dać. Przeproś za ignorowanie swoich potrzeb, za zmuszanie się do czegoś, czego nie chcesz. Przeproś siebie za surowe ocenianie siebie, za katowanie się myślami i wymaganiami. Przeproś się za przemoc względem siebie samego, siebie samej. Zasługujesz na zrozumienie. Zasługujesz na akceptację. Zasługujesz na miłość. Zobacz siebie, usłysz siebie i kochaj siebie. Bądź swoim powodem do życia.